Cześć, to ja, Krasnal Detektyw. Zapraszam Was na wyjątkowe wydarzenie, pierwszy raz we Wrocławiu. Gra miejska online. Kto jest głównym bohaterem? My oczywiście, wrocławskie krasnoludki. Słuchajcie, mojemu kumplowi, Życzliwkowi, ktoś ukradł jego największy skarb, jego słonecznik. Do tej pory udało mi się ustalić, że słonecznik jest skryty w jakiejś skrzyni zlokalizowanej gdzieś tutaj we Wrocławiu. Słuchajcie, zaczynamy siódmego maja. Codziennie zapraszam Was o siedemnastej trzydzieści na fanpage Wrocławskich Krasnali, gdzie znajdziecie nowy filmik z nowymi zadaniami. Do tego zapraszam Was po materiały na stronę w w w kropka wrocław kropka p l ukośnik krasnale na tropie. Sześć zadań, sześć dni, sześć lokalizacji. Liczę na Waszą pomoc. Do zobaczenia!